Rosja jest kłamstwem. Dlaczego Zachód pragnie w nie wierzyć? O Świętej Rusi Alaina Besançona. Kultura rosyjska powinna zniknąć z przestrzeni publicznej, stwierdził w kwietniu minister Gliński. W tej chwili nie ma czasu na rosyjski balet, nie jest też dobry sezon na Czechowa czy Puszkina. To prawda, wtórowali mu przychylni władzy dziennikarze. Nie ma teraz czasu na Dostojewskiego ani Czajkowskiego. Jeden i drudzy uzasadniali swoje wojenne cancel culture w ten sam sposób. Rosja oszalała, a jej wielka kultura znieczula Zachód na to szaleństwo. Czyni go niewinnym lub intrygującym. Tymczasem rosyjski balet, teatr, kino, literatura i muzyka nie wyrastają z Rosji jako takiej. Są tylko sztuczną fasadą. To potiomkinowska maskarada, otulina miękkiej siły skrywająca siłę brutalną i niszczycielską. Tylko że stawiając sprawę w ten sposób, nie tyle odbieramy Moskwie narzędzia do wywierania wpływu na własną wyobraźnię, co sami zawężamy jej granice. Odmawiamy sobie de facto prawa do zrozumienia źródeł, natury i kierunku rosyjskiego działania. Bo bardziej niż w czymkolwiek innym tkwią one właśnie w rosyjskiej kulturze. Węgierski pisarz Sándor Márai napisał w swoim dzienniku, na marginesie lektury Idioty Dostojewskiego, że jest przekonany, iż któregoś dnia prawda wyjdzie na jaw. Ten rosyjski pisarz zabił człowieka. Jego proza jest zbyt rozgorączkowana, za bardzo szamotająca się w jedną i drugą stronę, wpadająca to w ekstazę, to w rozpacz na przestrzeni zaledwie kilku akapitów, by spłodzić mogła ją wyobraźnia wolna od jakiejś wielkiej, a skrywanej przed ludzkim wzrokiem winy. Syndrom Dostojewskiego, jego choroba trawi całą rosyjską kulturę. Jest w niej niezależnie od epoki i gatunku jakaś głęboko skrywana zbrodnia. I to nie pomimo, ale właśnie ze względu na nią Zachód zafascynował się Rosją. Uczynił z jej dzieł terapię dla własnych schorzeń. Cholerę duchowego wyjałowienia leczy egzaltowanym rosyjskim mistycyzmem. Zbijanie termometru nic tutaj nie pomoże. Odporność można zyskać tylko przez zrozumienie rosyjskiej kultury, nawet jeśli ona sama uparcie twierdzi, że to niemożliwe. Umysłem Rosji nie zrozumiesz i zwykłą miarą jej nie zmierzysz. Postać szczególną ona ma, w Ruś można tylko wierzyć, pisał Fiodor Tiutczew. Ostatni wers tak głęboko wrył się w rosyjską świadomość, stał się źródłem siły i poczucia wyższości, że cytował go nawet kilka lat temu zachodnim, skonfundowanym poczynaniami Moskwy dziennikarzom Władimir Putin.
Książka Alaina Besançona Święta Ruś została nie tylko napisana wbrew tej tezie, ale jest jej doskonałą falsyfikacją. Francuski badacz, jeden z najwybitniejszych znawców rosyjskiej duszy, przejrzał w niej rosyjskie kłamstwo. Tak jak wbrew długim okresom bezkrytycznej fascynacji udawało się to czasami jego rodakom. W połowie XIX wieku Jules Michelet pisał o kolosie ze wschodu. Tendencją takiego państwa jest stawanie się w coraz mniejszym stopniu państwem, w coraz większym zaś religią. W Rosji wszystko ma wymiar religijny. Wszystko jest lub chce być święte. Zdumiewający zamiar. Nie potraficie u siebie zorganizować zwykłego, przyziemnego porządku prawnego, a pretendujecie do wyższego świata religii. Wrogowie prawa chcą wznieść się wyżej niż prawo. Ich celem jest świat łaski. Skoro jesteście bezsilni wobec człowieka, rościcie sobie miano bogów. Rosja jest kłamstwem. Jest nim we wspólnocie, w fałszywej wspólnocie. Szlachcicu, popie i carze. Kłamstwo nad kłamstwami, największe ze wszystkich kłamstw, które jest ukoronowaniem pozostałych. Crescendo kłamstw, pozorów i iluzji. Łaska, która nie buduje na naturze, ale spada jak deszcz, atakuje i rozlewa się jak potop, wbrew zasługom i intencjom tych, których obmywa, to stałe metrum rosyjskiej pieśni. Przebóstwienie bez moralności, świętość bez wspinaczki na górę Karmel, wędrówki przez 7 komnat duszy, ale spadająca jak grom z jasnego nieba na obraz i podobieństwo szaleństwa. W stosunku do państwa, które chce być religią, jedynym adekwatnym językiem opisu jest teologia. Besançon przejrzał Rosję, bo zrozumiał prawosławie. W filmie Elena Andrieja Zwiagincewa tytułowa bohaterka zabija swojego męża, kiedy ten informuje ją, że zamiast niej uwzględnił w testamencie córkę z pierwszego małżeństwa. Na jego pogrzebie zalewa się łzami, a chwilę potem udaje się do cerkwi, by zapalić świeczkę w jego intencji. Zachodni widz intuicyjnie wyczuwa tu zwykłą hipokryzję, jednak nic bardziej mylnego. Elena płakała szczerze, była w swoich łzach dobrą chrześcijanką. Bo prawosławny chrześcijanin, jak pisze Besançon, żyje w sposób rozdwojony. W cerkwi jest aniołem, w świecie zaś człowiekiem, którego postawę moralną uznaje się za mniej ważną niż zdolność wzruszania się i wydobywania z siebie łez. Z kolei książę Niekludow w Zmartwychwstaniu Lwa Tołstoja dostrzega prostytutkę Masłową, gdy ta modli się pośród świec i dymu kadzideł podczas wielkanocnej jutrzni. Wie, kim ona jest, jak zarabia na życie, ale mimo to uznaje ją za świętą, otoczoną niestworzonym światłem.
Byłoby oczywiście rzeczą pożądaną, pisze Besançon, aby również po wyjściu ze świątyni pracować nad tym, by podążać w kierunku dobra. Lecz rzeczą najważniejszą jest zachowanie w świadomości poczucia własnej grzeszności, nawet jeśli wymaga to dalszego grzeszenia, aby lepiej sobie ten fakt uzmysłowić. Rosyjska sztuka, jej główny rdzeń, od ikon do filmów Tarkowskiego, opiera się na epifanii. Nagłym przebłysku boskiego światła uchwyconym na płótnie, kartce papieru czy taśmie filmowej. Z kolei sztuka zachodniego chrześcijaństwa była zawsze modlitwą, powolnym, stopniowym, systematycznym wznoszeniem się ducha. Prawosławna religijność jest gromem, katolicka wspinaczką po ścieżkach ascezy i cnót. Zachodni mistrzowie życia duchowego budowali na gruncie przygotowanym przez Greków i Rzymian, czytali Epikteta i Cycerona, święty Tomasz ochrzcił Arystotelesa. Ruś z kolei była przekonana o tym, że jej świętość bierze się z niewiedzy, błogosławionej ignorancji. To teza, którą sformułował w XIX wieku Iwan Kirejewski, będąca fundamentem rosyjskiej teologii nacjonalistycznej. Rosja jest zacofana, to prawda, lecz to zacofanie jest darem opatrzności. To dzięki niemu zachowała istotę prawdziwego chrześcijaństwa. Historia Europy jest złożona i obfituje w niezliczone bogactwa kulturowe. Rosja nie ma prawie nic z tego. I Rosjanie są tego świadomi. Ale za to wiedzą, że ich ziemia skrywa skarb cenniejszy od wszystkich tych bogactw razem wziętych. Chrześcijaństwo w stanie czystym. To podstawowa różnica między prawosławną ortodoksją a katolicką tradycją. Ta pierwsza jest owadem uwięzionym w bursztynie, druga organicznie wzrastającą rośliną. Ruś będzie święta, o ile pozostanie dziewicza, nietknięta zachodnim łacińskim zepsuciem. Mistyczne uniesienia, wobec których rzymski katolicyzm zalecał zawsze ustami swych największych świętych daleko idącą ostrożność, są osią prawosławnej religijności i jednocześnie źródłem genetycznej niechęci czy nawet nienawiści wobec Rzymu. Dla Rosjanina nie ma większej zdrady, w sensie zarazem politycznym i religijnym, niż porzucenie świętej wiary. A jedynym grzechem, który nie może zostać wybaczony, jest konwersja na katolicyzm. Choć to już zupełnie inny, wielki temat, to jednak trzeba go w tym miejscu zaznaczyć. To z tego właśnie biorą się rosyjskie niechęć i lęk wobec Polaków, odwiecznych zdrajców słowiańszczyzny, nosicieli bakcyla katolickiej choroby.
W Watykanie można oglądać XVI-wieczne mapy, które dość szczegółowo przedstawiają Europę, Amerykę i Azję. Ruś jest na nich białą plamą. Odziedziczone po Mongołach pojęcie granicy jako bariery, której nie wolno przekraczać, ani w jednym, ani w drugim kierunku, nabiera znaczenia religijnego. Granica staje się murem czystości i w ten sposób się utrwala. Udało się tam dotrzeć kilku zagranicznym kupcom, umieszczono ich w specjalnej dzielnicy i poddano ścisłej inwigilacji. Granica została jednak przekroczona. Wydana w 1886 roku we Francji książka Powieść rosyjska Eugena Melchiora de Vogüé była kamykiem, który poruszył lawinę. W przeciągu zaledwie kilku lat na francuski został przetłumaczony główny korpus wielkiej rosyjskiej literatury. Cały Tołstoj, Dostojewski, Turgieniew, Leskow, Gonczarow, Korolenko czy Gorki. Była to we francuskiej i w ogóle zachodniej kulturze epoka udręczonego samym sobą naturalizmu. Czas, w którym Joris Karl Huysmans pisze najpierw dekadenckie À rebours i w chwilę potem satanistyczne Là-bas. Po latach wspominał ten okres w przedmowie do nowego wydania pierwszej z tych książek. Naturalizm władał podówczas niepodzielnie. Lecz owa szkoła, która miała wyświadczyć niezapomnianą przysługę, sytuując rzeczywiste postaci w realnych środowiskach, zaczęła dreptać w miejscu, czym skazała się na ględziarstwo. Obcy katolickiemu pojęciu upadku i pokusy, nie wiedzieliśmy, z jakich wysiłków i z jakich cierpień wywodzi się cnota. Nie dostrzegaliśmy heroizmu duszy wychodzącej zwycięsko z zasadzek. Cnota wydawała nam się udziałem ludzi nieciekawych i nierozumnych. Pozostawał występek. Naturalizm tracił dech, obracając żarna w jednym i tym samym kręgu. Bezdusznymi bohaterami rządziły po prostu instynkty i bodźce. Musieliśmy się zastanowić, czy naturalizm nie wkracza już w ślepą uliczkę i czy niebawem nie stukniemy czołami o mur w głębi. Huysmans wyszedł z tej ślepej uliczki dzięki ponownemu odkryciu katolicyzmu. Zakończył życie jako świecki mnich, oblat zakonu benedyktynów. Ale dużo popularniejszym, bo łatwiejszym i bardziej spektakularnym lekarstwem na naturalistyczną depresję był w jego ojczyźnie rosyjski mistycyzm. Zawierał on, jak pisze Besançon, dodatek w postaci duszy, jakiego Francja łaknęła wówczas bardziej niż kania dżdżu. Bez wnikania w zawiłości teologiczne, żmudne przechodzenie przez kolejne szczeble ascezy. Prawosławna religijność była łatwiejsza od katolickiej, bo obiecywała złoty strzał religijnego przeżycia. Boską epifanię tu i teraz, błogie unoszenie się na falach sentymentalizmu.
Kiedy człowiek rosyjski pogrąży się we wspaniałości liturgii, pisze Besançon, kiedy przeżegna się po raz tysięczny przed ikoną, kiedy zapłacze nad swoją niegodziwością i uderzy się w pierś, znajdzie się w stanie, który można określić jako subiektywny lub po prostu sentymentalny. Żyje intensywnie życiem teraźniejszym, wczuwa się w swoją rolę, wzrusza się. Ma wrażenie, że staje się tym, kogo gra. Gdy już jednak stanie z powrotem przed trudami życia, odkrywa, że jest w dużym stopniu bezradny. Brakuje mu etycznego habitus, którego nie nabył, gdyż jego wartość wydała mu się mizerna wobec nadziei na wizję. Kto wie, który z tych elementów był dla zachodniego czytelnika bardziej pociągający? Nagła, niezasłużona wizja, czy stała, nieunikniona bezradność? Pierwsze przynosiło ulgę, drugie dawało rozgrzeszenie. Nędza, od której nie ma ucieczki, i świętość, na jaką nie można zasłużyć. Jedno i drugie zwalnia od wysiłku. Dodatek w postaci duszy okazał się dla tej ostatniej trucizną. Nie chodziło przecież o prawdziwe lekarstwo, tylko o duchową morfinę, którą była dla Zachodu rosyjska mistyka. Skupienie na mistyce nie prowadzi samo z siebie do kontemplacji świata niestworzonego. Daje tylko takie wrażenie. Podmiot uczestniczy w spektaklu kontemplacji, co sprawia mu przyjemność, pisze Besançon. Zaledwie 3 dekady później Francja zachłyśnie się baletami rosyjskimi Diagilewa. Święto wiosny do muzyki Igora Strawińskiego, dające jeszcze silniejsze, bo bardziej pierwotne, a więc zgodnie z rosyjską logiką czystsze przeżycie, było oparte na pogańskim rytuale śmierci i odrodzenia. Swoją premierę miało wiosną 1913 roku i wywołało skandal, a następnie fascynację nie mające sobie równych w historii europejskiej kultury. Zdaniem niektórych historyków pchnęło zachodnią Europę do okopów Wielkiej Wojny. Podsuwało bowiem myśl, że jedynym skutecznym lekarstwem na nudę i duchowe wyjałowienie jest śmierć. Wracając do Besançona, wnioski, jakie płyną z jego książki, obalają dwa wielkie mity pokutujące na temat rosyjskiej religijności i jej wpływu na zachodnią wyobraźnię. Pierwszy z nich opiera się na przekonaniu, że prawosławie jest w jakiś sposób bezpieczniejsze, cudownie impregnowane na zachodnie błędy i herezje. Uwięzionemu w bursztynie ortodoksji owadowi niestraszne są w końcu powiewy historii. Rod Dreher, kanadyjski autor niezwykle głośnej, również w Polsce, książki Opcja Benedykta – Jak przetrwać czas neopogaństwa, wkrótce po jej napisaniu, jakby odpowiadając na zadane w podtytule pytanie, przeszedł na prawosławie.
Na fali tej samej intuicji niektórzy konserwatyści dostrzegają we Władimirze Putinie powstrzymującego apokalipsę katechona. Równie fałszywy, a jeszcze groźniejszy, bo bardziej rozpowszechniony, jest mit przeciwny. Każący w każdym, kto wskazuje na kryzys i duchową zapaść Zachodu, dopatrywać się mimowolnego raszystę, agenta wpływu Putlera. Najważniejsza myśl, z jaką zostawia nas tymczasem Besançon, jest ta, iż nie ma bardziej wpływowego sojusznika Rosji niż zachodnia dekadencja. Zaparcie się przez stary kontynent swojej duszy i wiary. Moskwa boi się bowiem na serio tylko jednego, że Europę opanuje na powrót płomień rzymskiej formy. Wie bowiem doskonale, że zajmą się wówczas od niego strzechy Świętej Rusi.